W sercu mam Boga, ciszę, która koi myśli. W Jego świetle budzę się do nowego dnia. On jest moją otuchą, moją drogą, moim pokojem. Drodzy bracia i siostry, oto kolejny poranek, w którym Bóg delikatnie dotyka naszego serca. Kiedy On jest w nas, nawet najmniejszy krok staje się pewniejszy, a najmniejsze światło jaśnieje bardziej. Dzisiejsze spotkanie ma jedno przesłanie. Jeśli Bóg jest w sercu, otucha mieszka w duszy. W sercu Bóg, w Nim mam otuchę. Panie, prowadź mnie, Panie, umacniaj mnie. W sercu Bóg, w Nim mam otuchę. Panie, prowadź mnie, Panie, umacniaj mnie. Kochani, kiedy rozpoczyna się dzień, potrzeba nam jednego – obecności Boga w sercu. Nie zawsze wiemy, co nas dzisiaj spotka, ale możemy być pewni jednego. Kto niesie Boga w sercu, ten niesie pokój większy niż wszystkie burze. Zatrzymajmy się na moment i pozwólmy, by otucha, którą daje Bóg, wypełniła nas całkowicie. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Uczyńmy znak krzyża. Módlmy się. Panie Boże, mój Ojcze, w moim sercu jesteś Ty. Twoja obecność jest jak ciepło, które budzi nadzieję, jak światło, które wyprzedza każdy krok. Daj mi dzisiaj łaskę ufności, spokój, który przewyższa rozum i siłę, która pochodzi tylko od Ciebie. Bądź moją otuchą w każdej myśli, w każdym słowie, w każdym oddechu. Prowadź mnie drogą dobra i napełnij moje serce Twoim świętym pokojem. Amen.
W sercu Bóg, cisza, która nie jest pustką, lecz Jego obecnością. Otucha rodzi się nie z tego, co widzę, lecz z tego, że On jest blisko. Poranek staje się pewniejszy, kiedy Jego światło dotyka duszy. Kto nosi Boga w sercu, ten nigdy nie jest samotny, bo otucha mieszka tam, gdzie mieszka Pan. Niech Bóg, który mieszka w Twoim sercu, napełni Cię dzisiaj pokojem, otuchą i łagodnością, siłą do dobrych czynów. Niech Jego światło prowadzi Twoje kroki, a Jego miłość rozświetla cały dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujmy Bogu za ten poranek, za bliskość, za otuchę, za wszystko, co dziś się wydarzy. Niech Pan będzie w Twoim sercu przez cały dzień. Idę z Bogiem w sercu. Jego pokój niesie mnie przez dzień. Nie lękam się, bo On jest ze mną. Bóg, który jest w Twoim sercu, jest większy niż wszystkie zmartwienia. Mój drogi bracie, moja droga siostro, jeśli te poranne słowa przynoszą Ci pokój i otuchę, kliknij subskrybuj, zostaw komentarz i udostępnij ten film. Pomóżmy razem nieść Boże światło jak najdalej. Moi drodzy, oczywiście piosenka do posłuchania, do usłyszenia na kolejnej modlitwie.
Mm. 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 Siedzę w ciszy, słucham jak wiatr szepce prawdy, które zna świat. Niebo ciemne, lecz nie ma w nim strachu. W sercu Bóg, w nim mam otuchę. Bóg jest moim schronieniem, gdy burze szaleją, On jest nadzieją, moją nadzieją. W Jego dłoniach odpoczywam. Kropla deszczu spływa po szybie jak łza, co niesie ulgę w ciszy. Każde słowo, każdy oddech jest modlitwą, choć nikt nie słyszy. Bóg jest moim schronieniem, gdy burze szaleją. On jest nadzieją, moją nadzieją. W Jego dłoniach odpoczywam. Czy słyszysz, jak serce bije? To On daje mu siłę. Życie cień znika, gdy światło wstaje. W nim miłość to nie ustaje. Bóg jest moim schronieniem, gdy burze szaleją. On jest nadzieją, moją nadzieją. W Jego dłoniach odpoczywam.